Świat wygląda tak właśnie, że dotyka również coraz bardziej stref chronionych przynajmniej prawami człowieka. Jedną z tych, jeden z tych obszarów właśnie poruszymy przy okazji pewnej akcji. Spowiedź jest formą psychicznej przemocy, jest ingerencją w intymny świat dziecka. Spowiedź jest wychowaniem do posłuszeństwa, emocjonalnym uzależnieniem od silniejszego, uczy postaw bezradności, wzbudza poczucie winy za sam fakt, że się istnieje. To oczywiście cytat. I fragment uzasadnienia akcji zbierania podpisów pod petycją Spowiedź dzieci powinna być zakazana. Zorganizował ją happener i aktywista Rafał Betlejewski, a dokument ma trafić do Sejmu. To nie pierwsza jego kontrowersyjna akcja. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Betlejewski został ukarany przez sąd grzywną za zawieszenie w Węgrowie w województwie mazowieckim baneru z napisem Tęsknię za tobą Żydzie. Jak tłumaczył, chciał w ten sposób odzyskać słowo Żyd i wyrwać je, to cytat, antysemitom. No a my pytamy, co kryje się za tą nową akcją. A naszym gościem jest ksiądz profesor Paweł Bortkiewicz, teolog z Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu i Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Witam księdza serdecznie, dobry wieczór.
Dobry wieczór, kłaniam się bardzo.
Księże profesorze, nie wiem jak do końca nazwać tego happenera, bo to i taki parateatralny aktor, trochę artysta, trochę dziennikarz, trochę aktywista społeczny, jak to się teraz mówi. No i zbiera podpisy pod tą petycją, żądając zakazu spowiadania dzieci do szesnastego roku życia. Księdza profesora zdaniem to jest, nie wiem, jakaś próba prowokacji w celu, nie wiem, autopromocji, bo akurat wydaje książkę zresztą też no, z takim ostrzem skierowanym ku Kościołowi katolickiemu. Czy to jest jakiś fragment, jakiś element jakiejś akcji politycznej? Z czym tu mamy do czynienia, księdza profesora zdaniem?
Myślę, że rzeczywiście jest to taka wielopoziomowa czy wielostronna akcja, bo na pewno ten element autopromocji no, jest tutaj wręcz narzucający się. Sam fakt, że mówimy dzisiaj o tym panu, no, pokazuje, że osiągnął tutaj pewien sukces. Stał się głośną postacią. Przyznam się, że przy całej wielości, przy całej palecie takiej wręcz renesansowej biografii tego człowieka, no, nigdy niestety o nim nie słyszałem, co może źle o mnie świadczy, ale, ale po prostu no rzeczywiście dzięki temu jakoś zaistniał, przynajmniej w mojej świadomości. To jest na pewno jeden taki element, ale oczywiście problem jest o wiele szerszy, bo no taki, taki głos wywołuje pewien rezonans w mediach, wywołuje rezonans w dyskusji publicznej, no i staje się, staje się pewnym elementem, powiedziałbym, ogólnej dyskusji na temat Kościoła, na temat jego oddziaływania, na temat zakresu tego oddziaływania, więc staje się pewnym głosem o wiele szerszym, o wiele bardziej znaczącym niż tylko projekt tej konkretnej ustawy.
Księże profesorze, bo Mamy jednak do czynienia, ksiądz zresztą to podkreślił od dłuższego czasu, z taką no, wieloobszarową akcją, która uderza w świat katolików, w Kościół katolicki w Polsce. To oczywiście jest podszyte polityką, ale też pewnymi no, nowoczesnymi ideologiami. Ale chyba po raz pierwszy mamy do czynienia, bo przecież bo atak na religię w szkołach, tak, na inne aspekty życia Kościoła w, no, w świecie świeckim. Ale tu mamy do czynienia z sytuacją, kiedy ktoś, no, najpewniej niewierzący albo odrzucający wiarę, wchodzi, czy chce układać świat tym, tym środowiskom, do których w ogóle nie należy i domagać się zmian w jakimś katalogu zachowań religijnych, z którymi nie ma nic wspólnego. wspólnego. To jest taka chyba troszkę przekroczenie kolejnej granicy.
Tak, ale to jest faktycznie niezwykle istotna, istotny aspekt całej tej sprawy, bo podobne próby, w pewnym sensie podobne próby ingerencji, oczywiście nie dosłownie zakazującej spowiedzi do jakiegoś roku życia czy jakiejś grupy, ale takie próby ingerencji w, w sferę liturgii, w sferę dyscypliny Kościoła istniały. No, znamy taki okres historii Kościoła zwany józefinizmem, kiedy właśnie cesarz Austrii Józef próbował ingerować w przepisy dotyczące spraw rytualnych, kultycznych, dyscypliny Kościoła, sprawowania sakramentów, ale on czynił to w pewnym sensie, no właśnie będąc wewnątrz Kościoła, próbując jak gdyby uporządkować w swoim mniemaniu te sprawy. Natomiast tutaj mamy do czynienia no rzeczywiście z taką sytuacją, która albo trąci no, totalną arogancją, albo totalną ignorancją. W każdym razie no, jest czymś, czymś bardzo specyficznym. Nie chcę już tutaj używać innych, może bardziej, bardziej wyrazistych słów, ale faktycznie no, mamy do czynienia z sytuacją, w której członek, członek właśnie wspólnoty obcej danej wspólnocie próbuje narzucać jej swoje reguły. Próbuje to uczynić z pozycji siły, bo jeszcze rozumiem, że gdyby to była jakaś forma sugestii, jakaś forma właśnie wywołania debaty, ale to jest próba zdyscyplinowania członków wspólnoty, która ma zagwarantowane konstytucyjnie w sposób no, najbardziej elementarny jedno z najbardziej podstawowych praw człowieka, jakim jest prawo do wolności wyznania.
No właśnie, a poza tym w ogóle to jest paradoksalne pytanie, kto miałby zakazać, według jakich praw miałby zakazać? To chyba byłoby totalnie sprzeczne, są, są już takie opracowania również prawne. No, w ten sposób polski parlament teoretycznie no, złamałby chyba podstawowe wolności i praw człowieka i, i wolności sumienia i, wyz, i wyznania.
No mówiąc, mówiąc krótko, polski parlament stałby się wtedy instytucją systemu totalitarnego i to w najbardziej dosłownym tego słowa znaczeniu.
Mhm. A księże profesorze, ksiądz wspomniał, że, że ten, ta, ta propozycja, czy ten, ta petycja, że ona jest podwójnie paradoksalna. Chciałem teraz księdza profesora zapytać, poprosić o, o komentarz, ale z punktu widzenia duchownego, bo mówimy o spowiedzi, a Rafał Betlejewski w tej petycji pisze tak. Dzieci nie są psychicznie gotowe na zmierzenie się z wymagami, wymaganiami spowiedzi. Nie mają świadomości grzechu, winy, odpowiedzialności za własne działanie. Buduje nieprawdziwy obraz świata spowiedź. Spowiedź bywa polem do nadużyć. Tu oczywiście jakiś kontekst nadużyć seksualnych. Jest doświad- spowiedź jest doświadczeniem upokorzenia, strachu, przymusu w imię najwyższych autorytetów Boga i Kościoła. Ludzie, którzy pamiętają spowiedź jako doświadczenie traumatyczne. Spowiedź nie ma żadnego waloru terapeutycznego, a poza tym jest sposobem łamania społecznych barier dziecka i nawet nie ma uzasadnienia religijnego, mówi Betlejewski. Chciałbym, żeby się ksiądz do tego jako duchowny
To jest dość trudne zadanie, bo co, co fragment zdania wymagałoby to komentarza.
odniósł. Przede wszystkim dzieci nie są psychicznie gotowe na spowiedź.
Tak, no właśnie myślę, że od tego rzeczywiście warto zacząć, na tym się skupić, dlatego że problem przeżycia winy, jak pokazuje no zarówno chociażby fenomenologia w wydaniu Paula Ricoeura, czy, czy psychologia, no zdecydowanie obala takie, takie stwierdzenie.
Mhm.
Poczucie winy jest poczuciem głęboko zakorzenionym w życiu człowieka i od właściwie można powiedzieć zarania. No człowiek jest istotą stającą przed wyborem dobra lub zła i odczuwającą określone, określone refleksje. Zresztą powiem właśnie od strony dokładnie duchownego, że przeżywając spowiedzi zdarza mi się, nie jestem czynnym duszpasterzem, ale zdarza mi się w czasie rekolekcji, w czasie posługi duszpasterskiej spowiadać także dzieci. Niejednokrotnie jestem, jestem naprawdę dotknięty pewną głębią, oczywiście głębią wyrażaną w sposób odpowiedni dla poziomu dziecka, ale naprawdę jestem dotknięty tą głębią szczerości i autentyzmu takiego wyznania.
A Betlejewski mówi, że to jest trauma.
Wyznania, które no właśnie ja nigdy nie odczuwam tego jako traumy. Oczywiście my wszyscy odczuwamy pewien opór przed spowiedzią, bo tak jak odczuwamy opór przed stanięciem w prawdzie, przed, przed po prostu autentyzmem, to wymaga pewnej odwagi, ale to jest też właśnie szkoła formująca postawę człowieka. Natomiast no, znowu właśnie tutaj myślę, że Autor tej petycji nie, nie ma rozeznania w tym, że spowiedź nie jest tylko oczyszczaniem ze zła, ale jest też wydobywaniem dobra. Ostatecznie spowiedź przecież kończy się, no mówiąc najkrócej, najzwięźlej, tym, że zostaje w spowiedzi odrzucone wszelkie zło, a grzesznik, który nawet, nie mówię tu o dziecku, ale o każdym człowieku takim, który przeżywa autentycznie dramat zła, on słyszy ostatecznie te słowa będące parafrazą słów Chrystusa: ja ciebie nie potępiam, idź i nie grzesz więcej.
Mhm.
A więc słyszy słowa, które są wielką, wielką terapią, wielkim właśnie wydobyciem dobra. Ja czasem zdarza mi się, że, że w tych rozmowach w konfesjonale wskazuję na to, że spowiedź jest takim momentem, w którym człowiek przestaje niekiedy wierzyć w siebie, ale Bóg zawsze w nas wierzy. On zawsze widzi w nas dobro, a więc to jest najlepsza, najskuteczniejsza, powiedziałbym.
Mhm. E, Tomasz Terlikowski, znany publicysta, odniósł się do tej, do tej petycji, pisząc, właściwie no, wyłuskując taką oś tego, tej petycji i intencję zbierającego podpisy, tak to ujął, że ten Betlejewski w zasadzie uważa, że spowiedź jest po to, żeby duchowni czerpali chorą przyjemność z poniżania albo chęci przesłuchiwania. I napisał tak: to, co pisze Betlejewski, w ogóle nie odnosi się do sakramentu spowiedzi, ale do chochoła, którego sobie Betlejewski stworzył i w którego może teraz emocjonalnie uderzać. I to wcale nie po to, co widać w wielu innych działaniach tego performera, by bronić dzieci, ale po to, by atakować Kościół katolicki i promować własne publikacje. Trafił w sedno?
Tak, no cała ta konstrukcja tutaj zarówno opisu spowiedzi jako traumy, stwierdzenia, że dziecko nie ma poczucia zmysłu moralnego, stwierdzenia, że właśnie dokonuje się tutaj jakieś poniżanie dziecka, no i u, ustawienie księdza w pozycji funkcjonariusza przesłuchującego wręcz jak na śledztwie U B czy, czy Gestapo, no pokazuje po prostu chorobliwą wyobraźnię autora tych, tego pomysłu. No i tyle. I to jest po prostu rzeczywiście chorobliwy wytwór, wytwór wyobraźni. No wydaje mi się, że wyrastający przede wszystkim z braku doświadczenia tego sakramentu pokuty, który jest i sakramentu pokuty i pojednania, który jest właśnie sakramentem uzdrowienia. Tak to nazywamy w teologii i, i to jest odzwierciedlenie istoty tego sakramentu. No ale jeżeli stworzy się chorą konstrukcję, jeżeli się właśnie przypisze, przypisze księdzu grzechy niepopełnione, no to wtedy mamy rzeczywiście obraz traumatyczny, horrendalny, yy, tyle że no po prostu nieprawdziwy.
Mhm. Księże profesorze, to jeszcze na koniec chciałem zapytać, bo tych tez w tej petycji oczywiście jest więcej, szybciutko część ich przeczytałem.
I nie wszystkie są warte dyskusji, natomiast jeden moim zdaniem nie jest wart dyskusji, ale on bardzo często jest podejmowany w dyskusjach. To znaczy ten wątek spowiedzi jako momentu, który może być wykorzystywaniem, wykorzystywany do, czy może być polem do nadużyć ze strony dorosłych księży na nieletnich dzieciach, czyli ten taki aspekt seksualny. Ja bym chciał, żeby ksiądz profesor jednym zdaniem się do tego odniósł, dodając, że no, kontakt z dzieckiem również intymny mają świeccy psycholodzy i nikt im takich zarzutów nie stawia.
Właśnie, no wydaje mi się, że tutaj no, sprawą podstawową jest zróżnicowana wrażliwość. Z jednej strony wrażliwość dotycząca hipotetycznych i niepotwierdzonych domysłów, a z drugiej strony brak wrażliwości chociażby w stosunku do seksedukatorów prowadzących zajęcia zgodnie ze standardami W H O, którzy nie to, że mogą pytać się dziecko o to, czy dotykało się miejsc intymnych, ale po prostu nakazują dziecku czynienie czynów, które są po prostu aktami masturbacyjnymi i wystarczy zapoznać się ze standardami właśnie edukacji seksualnej W H O, żeby przekonać się, że nie są to czcze słowa. A więc może zamiast hipotez zajmijmy się tym, co jest po prostu faktem i, i brońmy dzieci przed realnym złem.
Panie księdze, księże profesorze, to, to, profesorze, to domyślam się, że ta petycja raczej jest pewnym aktem takim chwilowym, politycznym. No, trudno chyba spodziewać się, żeby Sejm poważnie potraktował tego typu dokument.
No zdecydowanie tak, tylko nie wiem, kto nawet, która siła polityczna chciałaby, chciałaby stać się stroną promującą. Oczywiście mogę się domyślać jednej czy drugiej siły, ale mimo wszystko, tak, ale,
Będziemy się temu, tak, będziemy się temu przyglądać.
ale mimo wszystko wierzę nawet w racjonalność sił politycznych, które są mi dość obce, ale mimo wszystko chciałbym wierzyć w pewną racjonalność.
Że jesteśmy to już w, w tym momencie chyba za granicą pewnego absurdu. Ksiądz profesor Paweł Bortkiewicz, teolog, Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu, Akademia Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu, był Państwa moim gościem.
Tak jest, myślę, że tak.
Pięknie dziękuję. Kłaniam się.
Bardzo serdecznie dziękuję, kłaniam się, dobrej nocy.
Dobranoc.